Witam serdecznie wszystkich Państwa na konferencji prasowej po zakończonym właśnie nieformalnym szczycie Rady Europejskiej w Bratysławie. Witam serdecznie panią premier Beatę Szydło, a także wiceministra spraw zagranicznych pana Konrada Szymańskiego. Jako pierwsza głos zabierze pani premier. Bardzo prosimy.
Dzień dobry Państwu. Rozpoczęliśmy proces reformy Unii Europejskiej. To jest początek tego procesu. Ten szczyt, dzisiejsze spotkanie tutaj w Bratysławie to dopiero pierwszy krok. Przed nami kolejny. Mogę powiedzieć, że wyjeżdżam z tego szczytu z satysfakcją, dlatego że udało się uzgodnić to, na czym zależało Polsce. Przede wszystkim zależało nam na tym, żeby proces reform rozpoczął się, żebyśmy nie zakończyli tego dzisiejszego spotkania tylko tym, że spotkamy się, porozmawiamy, ale będzie agenda polityczna, która w następnych miesiącach będzie realizowana przez Unię Europejską. I tak się stało. Jest agenda polityczna. Udało się dzięki Polsce oraz państwom Grupy Wyszehradzkiej, państwom Europy Środkowo-Wschodniej doprowadzić do tego, że agenda polityczna została zmieniona. Mam satysfakcję, że właśnie pod polską prezydencją udało nam się przedstawić jako Grupa Wyszehradzka spójny, dobry dokument, w którym określiliśmy to, co w naszej ocenie jest w tej chwili potrzebne do tego, ażeby Unia Europejska mogłaby wyjść wzmocniona z kryzysu, który ją dotknął, i żebyśmy przeprowadzili takie reformy, które przede wszystkim będą prowadziły do tego, ażeby Unia Europejska stała się wreszcie w poczuciu wszystkich Europejczyków Unią, która realizuje ich cele, która stoi po ich stronie, która zajmuje się sprawami ważnymi właśnie dla Europejczyków. Grupa Wyszehradzka przedstawiła propozycję nowego porozumienia w sprawie migracji. Chcemy, żeby to nowe porozumienie w sprawie migracji koncentrujące się na pomocy humanitarnej, na rozwiązywaniu problemów migracji tam, gdzie one powstają, na ochronie granic zewnętrznych, żeby takie porozumienie było w tej chwili w Unii Europejskiej realizowane. Kolejna kwestia to większe zaangażowanie Unii Europejskiej w zakresie bezpieczeństwa. To walka oczywiście z terroryzmem, to co trawi w tej chwili Unię Europejską, ale musimy podjąć takie działania, które to bezpieczeństwo Europejczyków wzmocnią, bezpieczeństwo Unii Europejskiej. I wreszcie strategia wspólnego rynku. Dzięki zdecydowanej postawie Polski udało się wyegzekwować, wyeliminować wszelkie zapisy, które prowadziłyby do ograniczenia swobodnego przepływu osób. To jest zdecydowane stanowisko Grupy Wyszehradzkiej, Polski oraz naszych partnerów. Przedstawiłam również w czasie swojego wystąpienia stanowisko Polski dotyczące tego, że w procesie, który w tej chwili rozpoczynamy, powinniśmy podejmować też odważne decyzje. Ta reforma Unii Europejskiej powinna być głęboka. Nie możemy skoncentrować się i skupić się tylko i wyłącznie na powierzchownych rozwiązaniach, ale Unia Europejska potrzebuje głębokich reform. I na początku tego procesu nie powinno być żadnego tematu tabu. Trzeba mieć odwagę rozmawiać o tym wszystkim, co w tej chwili jest problemem w Unii Europejskiej i zastanawiać się nad różnymi rozwiązaniami. W tym również nie wolno unikać rozmowy, nie może być tematem tabu rozmowa na temat traktatu europejskiego. Dzisiejsze spotkanie to, tak jak powiedziałam na wstępie, początek tego procesu, który będzie realizowany w następnych miesiącach. Polska będzie konsekwentnie na każdym etapie przypominała o głębokich reformach Unii Europejskiej i będziemy monitorować ten proces i dążyć do tego, żeby on był konsekwentnie realizowany. Chcę też na zakończenie powiedzieć, że na marginesie szczytu spotkałam się z panem prezydentem François Hollande'em. Zwróciłam się do niego z kwestią ochrony polskich przewoźników, którzy w tej chwili mają kłopoty w Calais. Pan prezydent zadeklarował sprawdzenie tego problemu i oczywiście podjęcie odpowiednich kroków. Będziemy w stałym kontakcie w tej kwestii. Dziękuję Państwu.
Dziękuję serdecznie pani premier. A teraz przejdziemy do pytań. Bardzo proszę, kilka pytań z uwagi na to, że mamy dość mocne opóźnienie. Proszę bardzo.
Tomasz Lejman, Polsat News. Pani premier, jeżeli mamy nie unikać rozmowy o traktacie, to znaczy, że Polska jest za ewentualną zmianą traktatów europejskich. A drugie pytanie, w jaki sposób Polska mogłaby się zaangażować w to wspólne bezpieczeństwo, o którym też mówił przewodniczący Komisji Europejskiej, szef Komisji Europejskiej?
Jeżeli chodzi o traktat, to powtórzę to, co mówiłam w swojej poprzedniej wypowiedzi. My stoimy na stanowisku, że w tej chwili, na początku procesu zmian w Europie, w Unii Europejskiej, nie może być żadnego tematu tabu. Jeżeli chcemy, ażeby reformy w Europie były przeprowadzone skutecznie i żeby one przyniosły oczekiwany efekt, a tym oczekiwanym efektem jest to, że 27 państw, które pozostają w Unii Europejskiej, jest razem, Unia się rozwija, Unia wypełnia te zadania, na które w tej chwili oczekują Europejczycy, pokonuje kryzysy, które ją drążą i przede wszystkim również Unikamy kolejnych kryzysów. Żeby tak się stało, muszą być podjęte reformy. Jeżeli przystępujemy do zmian w Unii Europejskiej, musimy sobie określić, zdiagnozować, co jest największym problemem, ale musimy rozmawiać o wszystkim, dokładnie o wszystkim, a więc również temat traktatu nie może być tematem tabu. Ja o tym powiedziałam dzisiaj w swoim wystąpieniu i tak jak wcześniej Państwu też mówiłam, będziemy o tym przypominać, będziemy mówić o tym na każdym etapie procesu. Natomiast jak sam proces będzie przebiegał, jakie będą decyzje podejmowane, to już będą kolejne szczyty temu poświęcone, będziemy przedkładać swoje propozycje. Dzisiaj Polska i Grupa Wyszehradzka położyła na stole konkretne rozwiązania, to, na czym nam najbardziej zależało, czyli to, o czym Państwu już mówiłam. Dodam jeszcze, że oczywiście podkreśliliśmy również w tym naszym oświadczeniu rolę państw i wzmocnienie parlamentów narodowych. Natomiast jeżeli chodzi o drugie pytanie dotyczące bezpieczeństwa. Ten temat staje, proszę Państwa, i myśmy dyskutowali również w Grupie Wyszehradzkiej o nim. On jest różnie rozumiany. Niektórzy politycy mówią wprost o powstaniu armii europejskiej, niektórzy mówią o zwiększeniu bezpieczeństwa. My mówimy tak, że to jest temat, który trzeba podjąć i to jest dobry temat do tego, żeby na roboczo już go analizować. Na pewno stawiamy jeden warunek, musi to być powiązane, nie może być w żaden sposób ta rozmowa prowadzona w taki sposób, aby pomijać i przede wszystkim odchodzić od celów, które mamy założone jako państwa europejskie w związku z tym, że jesteśmy członkami NATO. A więc to musi być na pewno, jeżeli mówimy o wzmocnieniu bezpieczeństwa w Europie, to musimy również pamiętać o tych celach, które między innymi zostały wydyskutowane na szczycie NATO w Warszawie.
Bardzo proszę tutaj.
Maciej Sokołowski, TVN24. Jeśli mogę zapytać o Grupę Wyszehradzką jeszcze dopytać, bo są wypowiedzi premiera Czech, wypowiedzi płynące ze Słowacji, która dystansuje się jednak od tych planów takiej głębokiej reformy Unii Europejskiej, aby nie wprowadzać takiego też podziału w samej Unii Europejskiej. Czy jest taki podział rzeczywiście na Czechy, Słowację, Węgry i Polskę? I pytanie też o Donalda Tuska, bo mówili państwo przed tym szczytem, że on będzie musiał się tutaj wykazać. Teraz mówi pani, że jest zadowolona z tego, jak ten szczyt przebiegał. Jak ocenia pani ten plan przedstawiony przez Donalda Tuska? I czy to nie jest też tak, że ten plan zawiera właściwie większość postulatów obecnie polskiego rządu? Dziękuję.
Grupa Wyszehradzka nie jest podzielona. Naszą filozofią funkcjonowania w Grupie Wyszehradzkiej jest to, że pomimo iż mamy różne stanowiska w różnych kwestiach, my jesteśmy czterema państwami, które każdy z nas ma inne interesy, każdy z nas ma inne uwarunkowania polityczno-społeczne, Ale jesteśmy razem i szukamy konsensusu dla tych kwestii, które w naszej ocenie są ważne dla funkcjonowania naszego regionu. I właśnie wartością Grupy Wyszehradzkiej jest to, że potrafimy spójne stanowiska i konkluzje przygotować, mimo tego, że możemy mieć odmienne zdania w innych tematach, które każdy z nas w ramach naszej polityki musi realizować. I dowodem na to, że Grupa Wyszehradzka jest razem, jest to, że przywieźliśmy dzisiaj do Bratysławy wspólne stanowisko. Spójne stanowisko, bardzo dobre, bardzo obszerne. I byliśmy i tak jak do tej pory na szczytach, w tych kwestiach fundamentalnych prezentujemy te postulaty takie, które uważamy, że są dobre nie tylko dla nas, nie tylko dla naszych państw, dla Europy Środkowo-Wschodniej, ale w tym przypadku również uważamy, że powinny się stać kanwą Unii Europejskiej. Więc Grupa Wyszehradzka, jeszcze raz chcę podkreślić, opiera się na tym, że wspólnie przedstawiamy te tezy i te rozwiązania, które uznajemy, że dla Europy Środkowo-Wschodniej są potrzebne. I udało się to stanowisko, co jest bardzo ważne, tutaj zaprezentować. Ja jadąc na szczyt tutaj do Bratysławy, w swoich wypowiedziach podkreślałam jedno i powiedziałam o tym również panu przewodniczącemu Tuskowi, kiedy spotkaliśmy się w Warszawie, że nie powinniśmy doprowadzić do tego, ażeby ten szczyt tutaj polegał tylko na tym, że spotkamy się i rozjedziemy bez żadnych konkluzji. I udało się to osiągnąć, że mamy stanowisko i to jest ważne. Oczywiście można powiedzieć, że każde z państw chciałoby, żeby to stanowisko było bardziej doprecyzowane. Każdy z nas miał swoje uwagi, chciałby coś dodać, ale najważniejsze jest to, że dzisiaj wyjeżdżamy stąd, z Bratysławy, z nową agendą polityczną i wyjeżdżamy rozpoczynając proces, który ma doprowadzić do reformy Unii Europejskiej. A więc mogę powiedzieć, że to jest również, odczytuję to jako nasz polski sukces, bo tak jak powiedziałam, podkreślaliśmy na każdym kroku w czasie wszystkich spotkań, że w Bratysławie muszą zapaść konkrety. I te konkrety zapadły. Dzisiaj umówiliśmy się z 26 partnerami, a więc 27 państw Unii Europejskiej, z przewodniczącym Komisji, z przewodniczącym Rady Europejskiej na to, że rozpoczynamy proces zmian w Europie.
Bardzo proszę,
Dzień dobry, Tomasz Majka, Polskie Radio. Pani premier, mówiła pani o nowym porozumieniu w sprawie imigrantów, a czy podczas rozmów pojawiła się kwestia tego porozumienia, które zostało zawarte dotyczącego relokacji już obecnych imigrantów w Unii Europejskiej? I na marginesie, czy podczas rozmów pojawił się jednak wątek, co dalej po Brexicie, bo jednak to było ten pierwsze spotkanie, gdzie przedstawiciela Wielkiej Brytanii nie było. Dziękuję.
Oczywiście temat migracji był podnoszony i każdy z państw prezentuje tutaj swoje stanowisko. Każdy te z państw, które mają ten problem u siebie i mają też oczywiście odpowiednie oczekiwania. Padało bardzo jednoznacznie, że trzeba porozumienie z Turcją realizować i też, że trzeba pomóc Bułgarii. W tej chwili jest taka wola, żeby wzmacniać Bułgarię. Ja zresztą dodam, że Polska już do Bułgarii pograniczników 30 wysłaliśmy. Jesteśmy gotowi na dalszą pomoc, więc te kwestie były podnoszone. Ważne jest to, że w konkluzjach z dzisiejszego spotkania zostało zawarte również odniesienie do wystąpienia przewodniczącego Junckera w Parlamencie Europejskim, a on bardzo wyraźnie powiedział tam, że jeżeli chodzi o migrację, to powinny się one odbywać na zasadach, my to mówiąc w naszym rozumieniu, na zasadach dobrowolności czy elastycznych założeń, więc ten nowy model wydaje się, że jest w tej chwili akceptowalny.
A Wielka Brytania?
O Brexicie rozmawialiśmy również, natomiast tutaj jest jasne stanowisko. No, Wielka Brytania musi złożyć przede wszystkim dokument i musi formalnie rozpocząć proces wyjścia z Unii Europejskiej. Nasze stanowisko, stanowisko polskie jest takie, że my nie oczekujemy tutaj, że będzie się to działo szybko. Natomiast na pewno oczekujemy, żeby te rozmowy, te negocjacje i warunki, które Wielka Brytania będzie miała wynegocjuje, żeby one były na zasadach partnerskich, a więc nie może być tak, że Wielka Brytania będzie miała nieproporcjonalnie dla siebie dogodne warunki, a odbędzie się to kosztem państw europejskich, członkowskich. I też Wielka Brytania musi być do tego procesu przygotowana. W październiku jest normalny szczyt, na którym będzie już obecna pani premier May, więc zapewne ten temat też będzie poruszany.